Hej dziubaski! Jak widzicie, dalej jesteśmy na Mazurach u dziadków. Zatem dzisiaj zrobimy bardzo, bardzo pyszne placki ziemniaczane. Ale nie takie tarte na, na tarce, tylko posiatkowane nożem na desce. Możemy je zrobić w plenerze, gdzieś pod namiotami na kampingu, jak jesteśmy. Wystarczą nam tylko ziemniaczki. Ja jeszcze mam świeży szczypiorek z działki i naturalnie jajka. Zapraszam do oglądania. Przy okazji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam do zasubskrybowania, włączenia dzwonka, by być na bieżąco. Zaczynajmy! Jak widzicie, u dziadków się nic nie marnuje. Jest specjalne wiaderko do takich odpadów bio i wszystko trafia do kompostownika na działce. Zatem teraz obierzemy, obierzemy ziemniaczki, a ja zapomniałem wspomnieć, że jeszcze do tego wkroję jedną bądź dwie mniejsze cebulki. Oczywiście po obraniu płuczemy. Jeżeli gdzieś jeszcze się nam to nie do, dobrało, to wtedy oczkujemy. Zapytacie się, dlaczego tak dużo? Synek powiedział, że nic mu tak dobrze nie smakuje jak frytki, więc przy okazji później doleję trochę więcej oleju na patelnię i zrobię mu pyszną porcję fryteczek. Nasze ziemniaki kroimy teraz na jak najbardziej cienkie plasterki, a następnie na bardzo mocno cieniutkie takie fryteczki, można też to tak nazwać. Aczkolwiek im mniejsze niteczki nam wychodzą, tym lepiej.
Właśnie takie. Cieniutko, bardzo cieniutko. Teraz pokroimy wspomniany przeze mnie szczypiorek. Również bardzo drobno. I tak jak wspomniałem, cebulka pokrojona w również bardzo drobne piórka. Mamy to. Żeby lekko to związać, dodamy jedno jajko. Ups. I przyprawimy do smaku. Oczywiście wedle uznania, jak kto lubi. Ja dodam tylko sól i odrobinę, odrobinę soli i pieprz. I teraz wszystko delikatnie wyrabia. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i wcisnąć dzwonka, by być na bieżąco. Na rozgrzaną patelnię dajemy olej. Teraz, moi drodzy, formujemy nasze placuszki. Zapytacie się, po co te dziurki? Voila! Pozwalam sobie użyć metalowej, gdyż patelnia jest żeliwna i jej to nie szkodzi. Dlatego myślę, że co ja.
Wyjmujemy naturalnie na papier, by odsączyć je z tłuszczu. Moi drodzy, i takie placuszki, słuchajcie, każdą naszą przygodę wzbogacą. Zatem skosztujmy.